Cześć, witaj na kanale Grzesiek Opowiada. W tym odcinku chciałbym zabrać Cię w taką podróż 25 lat wstecz, żeby przyjrzeć się pewnemu fenomenowi, który wtedy miał miejsce. A o co mi chodzi? Generalnie dzisiaj, jeśli pomyślisz, skąd chcesz wziąć sobie, powiedzmy, informacje bieżące o różnych technologiach, pobrać najnowsze programy, pobrać najnowsze gry, czy też ogólnie mieć, powiedzmy, jakieś inne dobra cyfrowe, to pierwsze, o czym myślisz, to jest twój smartfon, to jest twój laptop. Po prostu wchodzisz sobie na daną stronę, żeby znaleźć informacje, korzystasz z jakiejś aplikacji, czy też pobierasz sobie aplikację ze sklepu, który udostępniony jest na daną platformę. Czy to są gry, czy to są programy użytkowe, nieważne. Taki jest zazwyczaj jakby sposób korzystania. A 25 lat temu było trochę inaczej. Część pewnie z moich widzów pamięta, <laughs> część pewnie nie może tego pamiętać, ale wtedy internet był oczywiście dostępny, jednak naszym głównym sposobem pozyskiwania różnego rodzaju oprogramowania, i to mam na myśli tutaj tego legalnego, bo oczywiście tego nielegalnego, no to jego pozyskiwanie było trochę inne, były płyty CD dołączane do czasopism. I dzisiaj właściwie jeśli przejdziemy się do kiosku, o ile jeszcze jakiś kiosk jest w waszym pobliżu, czy też do sklepu, no to stojak z gazetami nie zajmuje zbyt dużo miejsca. Nawet w samych empikach też już nie jest, powiedziałbym, zbyt duży. A większość gazet zazwyczaj albo są to gazety codzienne, jakieś prasa kolorowa, czy też odwołujące się do jakichś różnych zainteresowań, ale są to już tylko gazety. W większości nie znajdziemy żadnych płyt dołączonych do tych gazet. A przełom tysiącleci był czasem, gdy był to niemal standard. Płyty dołączano nawet do gazet codziennych. Oczywiście nie do każdego wydania, ale jeśli chodzi właśnie o pracę komputerową, to tutaj mieliśmy bardzo duże zarówno bogactwo samych tytułów, które były wydawane w nakładach rzędu 200 tysięcy egzemplarzy, o czym dzisiaj wydawcy mogą tylko pomarzyć, a do każdego jeszcze czasopisma często była dołączana nie jedna płyta, nie dwie, a czasem cztery lub nawet więcej. I dlaczego też te płyty tam się tak pojawiały? Bo można sobie pomyśleć, że no może internetu wtedy nie było, dlatego wszystko było na płytach. A no internet jednak był. I to chyba od połowy lat 90. już tak w miarę był dostępny w Polsce. Jednak jego dostępność była dosyć ograniczona. I to zarówno ograniczona pod względem obszaru, gdzie był dostępny, Ceny, czyli ile trzeba było za to zapłacić, jak również prędkości, jaką za te pieniądze uzyskaliśmy. Jeśli chcecie wiedzieć, jak wyglądało to dla takiego przeciętnej osoby, przynajmniej tak jak ja to pamiętam, powiedzmy mamy rok 98, dostałem swój pierwszy modem, prędkość 56 kilobitów. Dzisiaj prędkość mierzymy w gigabitach lub megabitach, a kilobity to jest jednostka 1000 razy mniejsza niż megabit i milion razy mniejsza niż gigabit. Więc było to 56 kilobitów, czyli efektywne 4,2 kilobajta na sekundę, co wielu może nie mówić specjalnie, co to znaczy, ale wyobraźcie sobie, że pobranie jednej piosenki, czy też jednego zdjęcia zajęłoby wam 15 minut, a pobranie teledysku w formatach, jakie wtedy były dostępne, co najmniej 2 godziny. I nie byłby to teledysk w 4K i nie byłby to nawet często teledysk w jakości tak zwanej SD telewizyjnej. Więc prędkość nie była imponująca. A jeśli chodzi o tą cenę, no bo może nie było aż tak źle, no sami ocencie, jednak wtedy internet był opłacany za czas korzystania z internetu, więc w wielu tych starszych czasopismach jest takie odwołanie się do tego, do jak często zaglądasz do internetu, czy ile czasu spędzasz w internecie. Wtedy to miało trochę inny wyraz niż teraz. Praktycznie teraz jesteśmy do internetu podłączeni 24 godziny na dobę, a wtedy musieliśmy jawnie jakby te połączenie nawiązać i wykorzystać w tym momencie najczęściej do tego linię telefoniczną. Jeśli chodzi o opłaty, to ja pamiętam, że to było coś około 36-35 groszy za 3 minuty lub za 6 minut później po 22. Co też do końca wielu nie powie, co to oznacza, no bo ile groszy, no ale ile wtedy się zarabiało, żeby mieć jakieśkolwiek, powiedzmy, porównanie do czasów dzisiejszych. No to wyobraźcie sobie, że po pierwsze, jeśli chodzi o te ceny, no to wyobraźmy sobie, że chcemy pobrać jedną płytę CD, zawartość obraz jednej płyty CD. Wydaje się dzisiaj, to jest tam, w zależności od prędkości internetu, jaką posiadacie, to może być od kilkudziesięciu sekund do powiedzmy maksymalnie kilku minut. Wtedy pobranie całej płyty CD zajęłoby około 2 doby i kosztowało w zależności od powiedzmy podziału tego czasu, że powiedzmy w których godzinach byśmy to robili, od 150 do 300 ówczesnych złotych. Ale jeśli wam powiem i porównam te kwoty do wypłaty z tamtego czasu, czyli powiedzmy weźmy sobie pensję minimalną, no to było to pomiędzy 30 a 60% minimalnej pensji. Czyli to tak jakbyśmy dzisiaj tak przyłożyli powiedzmy tą miarę, czyli powiedzmy ile minimalnej pensji musielibyśmy za taką płytę zapłacić, to byłoby to coś pomiędzy 1,5 a 3 tysiące złotych. I w tym momencie brzmi to bardzo dużo, że jeśli chodzi o cenę powiedzmy pobrania jednej takiej płyty CD. Z tego powodu te czasopisma tutaj zaczynają być lepiej osadzone. Po prostu pokazują, no okej, a ile kosztowało czasopismo, powiedzmy, zapytacie. No pomiędzy 10 a 20 złotych. No dzisiaj tak samo to nie wydaje się dużo, ale znowu jak przemnożymy to przez 10, żeby mieć tak powiedzmy tą samą siłę nabywczą tych pieniędzy, no to już jest pomiędzy 100 a 200 dzisiejszych złotych. No nie jest to tanio, ale jednak sporo taniej niż kwota rzędu 1,5 do 2000 złotych, do 3000 złotych za zawartość takiej płyty. Oczywiście powiecie, no nie wszystko na tej płycie mi się przyda. No zgadza się, nie wszystko się przyda, a dodatkowo takie czasopismo za 10 do 20 złotych tych płyt czasem miało dwie lub więcej. Więc cena jednej płyty była tutaj wielokrotnie niższa. Jednak okej, była sobie jakaś płyta dołączona do czasopisma, no co, no teraz też możemy sobie taką płytę wypalić, powiedzmy ściągnąć sobie z internetu ileś programów, demonstracyjnych wersji gier, zdjęć, filmów i tak dalej, stron internetowych całych i wrzucić na płytę. No tak, no i zapytacie, jaka jest użyteczność, powiedzmy to tak jakby komuś udostępnić swój folder pobrany, tylko go przerzucić na płytę. No wtedy wyglądało to trochę lepiej. Słowem, każda płyta to był taki mały, mały program, mały wycinek, powiedziałbym, internetu, gdzie czasopismo starało się jakby przygotować taką płytę, żeby ona była jakby taką namiastką, można powiedzieć, internetu, taką małą kapsułą czasu, ponieważ wtedy po prostu każda płyta miała swoje menu, które uruchamiało się zaraz po włożeniu tej płyty. To menu oczywiście starano się, żeby było jak najbardziej atrakcyjne. Jego atrakcyjność oczywiście z biegiem lat rosła w tych różnych tutaj wydaniach, od po prostu prostej wyszukiwarki słów kluczowych z opisem, powiedzmy, tego, co jest na tej płycie i linkami po prostu do tych zasobów, po bardziej multimedialne, grające menu, łącznie z różnymi animacjami, zdjęciami pokazującymi fragmenty tych programów i tak dalej. Czyli zaczyna, jak się na to spojrzy, to jest taki trochę pierwowzór tego, jak teraz wyglądają właśnie te sklepy z aplikacjami, gdzie możemy sobie przejrzeć jakieś screeny, możemy sobie coś wyszukać, możemy sobie przeczytać, o czym jest dana gra, do czego jest dany program i tak dalej, w jakiej jest kategorii. No to wtedy starano się mniej więcej iść w tą stronę.
No i, ale jednak, no okej, no mamy te płyty, to dlaczego właściwie o tych płytach tutaj chciałem opowiedzieć, dlaczego uważam, że one są ciekawe? A to z tego powodu, że no, jak coś jest nagrane na płytę, no to już jest nagrane na płytę. No niby oczywistość, no tak. Nie można tego zmienić, no tak. No i teraz to właśnie, że nie można tego zmienić, powoduje to, że mamy jakąś wersję tej rzeczywistości, która wtedy istniała. Czyli ktoś, czasopismo, przygotowało powiedzmy jakiś wybór, zestaw powiedzmy elementów, umieściło to na płycie, łącznie z menu, żeby temu czytelnikowi dać jakby same nowości lub ciekawostki w danej dziedzinie na dany moment czasu. I w tym momencie mamy taki jakby mamy takie zdjęcie przeszłości na ten dany moment, że możemy się cofnąć powiedzmy i sobie zobaczyć. O, tutaj mamy grudzień 2000, tutaj mamy grudzień 97 roku, a tu mamy styczeń 98 roku, a chcemy zobaczyć, a co było ciekawego w lutym. I w tym momencie, mając taką płytę, możemy się do tego cofnąć. Dodatkowo te płyty były, często było na nich napisane, że są integralną częścią czasopisma, nie powinny być sprzedawane osobno. I to w pewnym sensie była prawda, bo teraz w tym czasopiśmie te płyty miały nawet swoje rozkładówki, gdzie no oczywiście rozkładówki w tym sensie, że tam są opisane programy i różne elementy, które są na tej płycie. Czyli nie musieliśmy nawet wkładać płyty do napędu, mogliśmy sobie przeczytać na takiej właśnie rozkładówce wewnątrz czasopisma, czego po tej płycie możemy się spodziewać. Często ta płyta nawiązywała też do wielu różnych artykułów, które znajdowały się w danym czasopiśmie i były tam jakieś materiały uzupełniające, czy też dodatkowe testy, programy, które były wykorzystane, żeby na przykład przetestować sobie samemu komputer pod danym kątem. Więc było to takie, teraz to właściwie wchodzimy na stronę internetową, mamy tam te linki powiedzmy do tych programów, czy ich nazwy i tak dalej, które były wykorzystane do przygotowania danego materiału, czy też jakieś odniesienia do źródeł. Wtedy takim odniesieniem do źródła bardzo często była właśnie taka płyta. Ale dlaczego jeszcze raz to jest ciekawe? No bo no okej, możemy się cofnąć do danego momentu w czasie. Oczywiście mamy dzisiaj internetowe serwisy, które dostarczają nam podobnej funkcjonalności, na przykład bardzo znany serwis archive.org, gdzie możemy sobie wpisać stronę internetową i adres i zobaczyć, jak ona wyglądała w różnym czasie. Cofnąć się tam do połowy lat 90., jeśli dobrze kojarzę. I też są tam oczywiście programy, które ludzie powrzucali po prostu historyczne, do których możemy się odnieść. Jest też wiele innych stron, które pokazują też, zbierają programy historyczne z różnych, tak zwany abandonware, który już dzisiaj jakby nie jest przez nikogo utrzymywany. Legalność jednak tego podejścia tu jest jednak problematyczna i czasami takie strony mogą znikać. No i właśnie tutaj, że mogą znikać, bo to jest To, co jest dostępne w internecie, jest dostępne w internecie wtedy, gdy ktoś to udostępnia w internecie. Taki też truizm. Ale w pewnym momencie ktoś może przestać to udostępniać w tym internecie i wtedy tam dostępne już nie będzie lub przestanie się komuś podobać udostępnianie pewnych treści i wtedy te treści po prostu znikną. Dlatego uważam, że płyty i te czasopisma są bardzo takim ciekawym portretem epoki, bo jak chcemy się cofnąć i zobaczyć po prostu, jak wyglądała rzeczywistość w danym momencie, jakie były wtedy reklamy, o czym się pisało, w jaki sposób się pisało na dane tematy, jakie programy były dostępne w danym miesiącu, to możemy to zrobić w prosty sposób, po prostu sięgamy po czasopismo z danego miesiąca i po załączoną do niego płytę i możemy się poczuć, wkładając tą płytę do komputera z epoki, jakbyśmy byli w tamtej epoce. I nie potrzebujemy do tego żadnego właściwie połączenia z internetem. Możemy to zrobić całkowicie offline i jesteśmy całkowicie tutaj niezależni w eksploracji tej przeszłości od zewnętrznego środowiska. I to jest właśnie powód, dla którego bardzo interesuje mnie właśnie zbieranie tego typu starych czasopism i dołączonych do nich płyt. Dajcie znać, czy też takie płyty mają dla Was jakąś taką, powiedziałbym, sentymentalną wartość, czy też patrzycie na to jak taki eksponat muzealny, czy może jest to Wam zupełnie obojętne. Każda opinia jest w tym względzie ciekawa. Ja mam takie zacięcie trochę właśnie takie historyczne, że interesuje mnie, jak coś powstało i dlaczego jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy. Bo to nie jest tak, że pojawiliśmy się nagle, tylko jest to pewien wynik pewnego ciągu zdarzeń, który tutaj nastąpił, tak jak w przypadku rozwoju internetu czy rozwoju poszczególnych aplikacji. One są jakieś dla czegoś. I teraz fajnie jest, gdy możemy się cofnąć w tą przeszłość i zobaczyć właśnie, dlaczego tak było. Z takich kawałów teraz mi się przypomniało, może będzie to śmieszne, może nie, że podobno dla niektórych już w młodszym pokoleniu, jak patrzą na ikonę symbolizującą zapis, czyli ikonę dyskietki, patrzą, że to jest ikona zapisu. I już coraz mniej osób łączy to naprawdę z fizycznym nośnikiem, jakim jest dyskietka, która wyszła z użycia już, ojeju, na początku milenium już była przestarzała, ale długo, długo jeszcze, powiedziałbym, się trzymała. Oczywiście dzisiaj takie dyskietki nie umarły do końca, też są wykorzystywane w różnych zastosowaniach, nawet czasami w samolotach, które przyjmują aktualizację właśnie na dyskietkach. Więc pewne elementy, jeśli coś działa, to czasami tego lepiej nie ruszać, no to jest to w tym dużo, dużo prawdy, ale w takim powszechnym użyciu jakby dyskietki to już od dawna odeszły w zapomnienie, właściwie wszystkie fizyczne nośniki odeszły tak właściwie w zapomnienie. Są jeszcze powiedzmy na półkach w sklepach, ale też to wszystko powoli znika.
Większość gier jest sprzedawana według danych, które udało mi się zobaczyć jakiś czas temu, no to było 80% wszystkich gier i programów jest sprzedawana cyfrowo, tylko 20% jest sprzedawane fizycznie, a często ta fizyczna kopia ogranicza się czasami tylko do opakowania, w którym jest kod z grą. Więc nawet już tego nośnika nie ma. Wszystko przeniosło się gdzieś w przestrzeń do tak zwanej chmury, która jest właściwie, no oczywiście jakimś komputerem znajdującym się gdzieś, tylko nie wiemy gdzie. Są dokładnie te nasze dane. I stało się to takie po prostu dostępne powszechnie, że o tym przestajemy właściwie myśleć, gdzie te nasze dane się znajdują. <coughs> Zapominamy, że one muszą mieć jakąś fizyczną postać, wystarczy właściwie nam dostęp do nich. I też z tego powodu czasem tak się zastanawiam, czy to retro, które jest teraz, powiedzmy, do tego, co powstało 20 lat temu, 30 lat temu, czy będzie jakieś retro związane z dniem dzisiejszym? Bo jeśli wyłączy się wszystkie serwery, na których są sposoby autoryzacji poszczególnych gier, synchronizację zegarów i innych elementów, czy będzie możliwość postawienia tej całej infrastruktury jeszcze raz po to, żeby móc sobie cofnąć się do czasów dzisiejszych, powiedzmy za 20 lat? Nie wiem. Ale być może będzie to bardziej skomplikowane niż jest dzisiaj w stosunku, gdy pomyślimy sobie, jak chcemy się cofnąć właśnie 20 lat w przeszłość, czyli 20 lat w przeszłość to nie są lata 80., to jest początek lat 2000, a 30 lat to są lata 90. Tak czasami patrzymy w tą przeszłość i widzimy, że powiemy sobie 20 lat temu, a 20 lat temu to już dwójka była z przodu w dacie. <laughs> Tak ten czas szybko biegnie. Dajcie znać, czy takie nostalgiczne <laughs> odcinki z jakimiś takimi moimi przemyśleniami dotyczącymi samego retro są dla Was ciekawe. A co Wy myślicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzach. To tymczasem trzymajcie się. Cześć!